Hejka, dziś zrobimy sobie lawendowo-ślazową sól do kąpieli. Do tego użyjemy sobie soli Epsom, czyli siarczanu magnezu, suszonego kwiatu ślazu oraz lawendy. Właśnie mamy sezon na lawendę, więc możemy użyć świeżej, ale może też być suszona. Ja roztarłam w moździerzu świeże kwiaty lawendy razem z solą, żeby wydobyć olejki eteryczne bardziej, ale nie jest to konieczne. Więc jak nie macie dostępu do świeżej lawendy, to śmiało można kupić w zielarskim suszone kwiaty. Wsypujemy szklankę soli oraz roztartą lawendę z solą. A jeśli mamy ususzoną lawendę, to trochę kruszymy ją w palcach i dodajemy. Oraz suszone kwiaty ślazu dzikiego. Jeśli słyszeliście kiedyś o Butterfly Pity albo klitory terentańskiej, to to jest właśnie polski odpowiednik tego. Kwiat ślazu dzikiego zawiera do 10% śluzów i antocyjany, więc będzie wpływał na naszą skórę łagodząco oraz nawilżająco. Będzie pomocny w leczeniu łojotoku oraz AZS. Tutaj pokażę Wam na małej objętości wody właśnie, jak zmienia się ten kolor. Sól zalewamy ciepłą wodą. Z czasem będzie się robił intensywniejszy. I tutaj mamy efekt już po kilku minutach. Do kąpieli w wannie lub do moczenia stóp używamy od jednej szklanki do dwóch. Taka kąpiel świetnie wpłynie na nasze samopoczucie oraz stan naszej skóry.